Dzień doberek, dobry wieczór, proszę państwa. Unreal Tournament, znaczy Unreal Gold, tak? Zatrzymaliśmy się tu przy tym statku, ta bariera została rozpuszczona. Jakby rozpuszczona, no. <laughs> Dezaktywowana. Tu są jeszcze, co to były? Rakiety, nie? A, i mamy full? No tak. Dobra, patrzcie, w ogóle amunicja wygląda świetnie, wszystko na zielono. No to jedziemy tędy. Nie wiem, czy tu ktoś wyskakuje? Czy mi się wydawało, czy ktoś tu przyleci? Ile mam garłacza swoją drogą? To nie jest garłacz, to jest garłacz. 45. Dobra, może jednak z garłaczem sobie chodźmy dalej. Ciemno troszkę, nie? <laughs> Ale widać na razie. O! Uuu, ale go rozwaliliśmy. <laughs> No, garłacz jest świetny. Czy są jakieś itemki pod spodem? Chyba nie ma nic z tych rzeczy. Dobra, naokoło są apteczki. Wrogów na razie malutko. Czyżby to były jakieś drzwi? Nie. Wydawało mi się. Dobra. Mhm. Są i drzwi. Pierwszy zapis. Nie wiadomo, co tam się będzie kryło. Fajna muzyka w ogóle. O! O, ale idealnie mnie zabił, no nie? <laughs> Dobrze, że jednak zrobiłem ten zapis. Ale mnie rozwalił. O. <laughs> Poszedł. A! Wszedłem w to zielone. Dobra, słuchajcie, nie wiem. Boom! <laughs> Dobra, mamy go. Teraz możemy sobie pójść po apteczki, tak? Jedna i druga. Jedziemy dalej. Jedziemy. Nie wiem właśnie jeszcze... Okej. Co to są za zbiorniki? Bamat. Okej, są na dole. Właśnie, a może tak. Może tak. Chociaż wrogów na razie tutaj nie widzę. A jest jednak. <laughs> Dobra, to nie był Nali. <laughs> Jak coś. Ale nawet życia mi nie wziął. Proszę, proszę. Mhm. Czy to jest przycisk? Chyba tak. Przełącznik pola siłowego w wejściu tylnym. Okej. Wejście tylne. I teraz ciekawe, czy my do niego dojdziemy, tak?
Karabin odpadowy GES. No tak, to używa tego, amunicji do automaga. 38 snajperki, dobra, chodźmy dalej z tym. Fajnie się tym gra. Trafił mnie ładnie, no. Czy tam były jeszcze jakieś apteczki? Były tu chyba jeszcze. Jedna przynajmniej, tak. Nie! Ej, nie mówcie, że tego się już nie da otworzyć. <laughs> No i co? Czyżbym się zrobił w konia tutaj? Naprawdę? <laughs> No chyba tak. Zamknąłem się centralnie, ludzie, no muszę od nowa to robić. <laughs> No chyba tak, no. Jeszcze się rozglądnę za tym przyciskiem, ale nie ma. Ej, kurde, teraz dałem ciała, co? <laughs> No nic. No nic. Uuu. Dobra. Znowu się na to nadziałem troszkę. Szkoda mi tego garłacza już. Wiem, że z tym będzie dużo ciężej, ale może niekoniecznie. Gdzie on stał? Pokonany na kawałeczki. <laughs> Ale dobra, teraz tak. Może na razie apteczki brał nie będę. Teraz. Mam to wcisnąć, tak? Dobra. I to nam pewnie otworzy tamto pole siłowe. Te drzwi zostawiam otwarte. <laughs> Okej. I wszystko jest dobrze. <laughs> Możemy zapisać. No tam jednak się tak czułem, że jak zamknąłem raz te drzwi ASMD, to tego, to już pewnie nie będę miał wyjścia z powrotem, no i miałem rację. <laughs> O, proszę, apteczkę weźmiemy. I prawie stówka życia. Full rakiet, ASMD troszkę dorwałem, dobra. I wychodzimy na zewnątrz. Patrzcie, jakieś zamczysko. A to jest ten budynek z tym krzyżem, okej. A cześć.
To taki szaman jakby. Dobra, pokonany. Nie wiem, w którą stronę iść pierw. Może jacyś goście ze snajperkami będą na mnie czekać. Owoc nali jest. Okna z krzyżami. Chodźmy za winkiel. <laughs> No raczej nie skoczę, tak? Tak daleko. Dalej mamy te same widoki. No i tak, to jest fajna kaplica. Mamy wejście do kaplicy. Proszę państwa, ale jeszcze zanim tam wejdę. Siemanko. Poszedł. Ładnie. <clears throat> Są jakieś itemki. No są te owoce nali, ale szkoda mi ich zbierać. To by było czyste marnotrawstwo. <laughs> Jak wiemy, nie wiem. Dobra, zostaniemy chyba przy tych rakietach. Wchodzimy do kaplicy. Innego wyjścia chyba nie ma. Wow. <laughs> Okej. Robimy sieczkę w kaplicy. Skubany! Dobre to było. Ja, oni potrafią strzelać jeszcze. Jak umierają, nie zawsze, no nie? Ten akurat zaczął strzelać jeszcze już należąco do mnie. Wow, dobry jest. <laughs> Jak goście te, jak gardzi z Quake'a dwójki, no nie? Ci co pierwsi, te pierwsze takie istoty, roboty, ludzie, co wyglądają, tu taki wielki nali. One właśnie też to miały do siebie, że po śmierci, no prawie przed śmiercią zaraz potrafili jeszcze strzelać do nas. Fajny nali, posąg, o, jest apteczka i możemy wziąć. Mamy akurat, byliśmy 83 życia. Ale z tą bronią to ja może nie będę szedł, co? Jednak garłacz to garłacz. O, tam są drzwi. Okej. Z tej strony również, ale tu jest przycisk. Którego się wcisnąć nie da. Ciekawe dlaczego. Tam pewnie jest ten pianino. <laughs> Organy. A tutaj się dało wejść, dobrze, dobrze. Zróbmy jednak zapis. No, tu jest dobrze.
Nie bardzo umiem strzelać z tej broni, korzystać, ale spoko. Niech już będzie. <laughs> Trzeba się uczyć. Wielka ta kaplica, nie? Ale super są te okna. Widać przez nie. Nie spodziewałem się, że będzie przez nie widać. Zarąbiście. No jednak Unreal to Unreal. Okej, cegiełka zrobiona, co to da? Może te drugie drzwi się otworzyły? A, nie, proszę bardzo, winda zjechała w dół. Okej, tu będzie walka. O, może nie. Tu jest sekretnie miejsce jakieś. No i dobrze. <laughs> Jakaś cela pewnie dla więźniów. No cóż. Tu są apteczki, nam nie są potrzebne. Aha, i tu jest drugie wyjście. Czyli tak, tą cegiełkę wcisnęliśmy. To może być troszkę zagmatwane tutaj. O, dzień dobry. To nie jest Nali, okej, możemy jego ładować. <gasps> Tak perfidnie nie trafiłem z tego ataku lepszego. Muszę uważać na to, bo to wybucha, przecież detonuje się za każdym razem. Spoko! Zakaz wstępu bez zezwolenia do katakumb pod kościołem. Cały personel podlega kontroli ochrony przed uzyskaniem dostępu. I co? Pyk. Konsola uprawnień dostępu do sekcji dolnej. Okej, nie wiem, co się stało. Na pewno coś się stało. Chyba, nie? Tylko co się stało? <laughs> Może coś na zewnątrz się uruchomiło? No, trzeba się rozglądnąć. Aha! Czyli jednak to jest... Okej, dobra, jesteśmy w dobrym miejscu. Drzwi, które wyglądają trochę tak, jakby nas prowadziły już na następną mapę, ale to tylko takie moje odczucie. Nie, nie, nie. Jaka mapa, proszę. Tu jest zejście, tu jest zejście. I słychać ziomków na dole. Beczki, w których się do pająki założy się. <laughs> Nie ma pająków, super. Mamy garłacza, więc sobie pozwolę z niego pokorzystać. Czy tutaj ktoś siedzi? Chyba nie. Okej, w katakumbach jesteśmy, moi drodzy. Nic się tam nie kryło pod spodem. No i rura, obczajamy. O matko święta. Z drugiej strony co na mnie czeka? Skryjemy się i będziemy tu siedzieć. <laughs> Haha. No to samo.
No nie mogę z gościem. Tak mało brakło. No ale dobra, dorwany. W ogóle z tej broni rzadko ostatnio korzystam. Miałem mało właśnie amunicji, to wiem. To pamiętam. Nali, chyba Nali, tak. Wygląda przynajmniej. Żadnych itemków naokoło nie widziałem. Czy tam ktoś stoi? Nie, no byliśmy tutaj, nie? A! <laughs> Okej. Wow. Ja to muszę uważać. Bo on mnie tu porobi z góry. Jaki typ, no! Idealnie trafia. Dobra, ja się nie będę nim bawił. Rozpruwacz idzie w ruch. Uuu! Jakie szczęście mam. Ahaha! <laughs> No to już takiego szczęścia nie bardzo miałem, no nie? Okej. A co tam się dzieje tutaj? Okej, nic, nie da się wejść, dobra. O kurde! <laughs> Jak mnie zgniótł. <laughs> O, jest pająk! Czyli one się mogą przelosowywać? W sensie, że raz mogą być w beczce, raz nie? Być może. O kurde. <laughs> Mało, mało mnie cieszy ta wiadomość, tak? Ale to nic, dobra. Garłacz jednak. Ja pierdzielę! 4 garłacze na niego idą, no. A, teraz się <laughs> boję. Spadaj, Mendo. Ech. Dobra. Cholera jeden. <laughs> Zapiszemy, bo pająk zabity. Teraz tak, czy tu się opłacało wychodzić? Już nie pamiętam, co tu było. Aha, no tak. <laughs> No tak. Nie wiem, czy ta bazuka to jest dobry pomysł. Chyba nawet nie taki zły. Muszę go tylko tak dobrze dorwać, żeby on nie był blisko. Nie ma nikogo? A dlaczego? No dobra. Ale tu jest. Cholera.
To nie będzie łatwa walka z nim. <laughs> Dopóki będę z góry. Wydawałoby się, że powinienem mieć przewagę, no nie? Walczyć z góry. Siada? Nie wiem. <laughs> Chyba siadło, bo tam było słychać, jak koleś pada. Zabiłem go. <laughs> Dobra. Fajnie, fajnie. Ta broń jest do tego przydatna, do takich rzeczy. Ale ej, ej, chwileczkę. Tam były jakieś informacje, wydaje mi się. Tak mi się wydaje. Ej, ej, ej. O, przycisk mnie zablokował. <laughs> Spoko. No właśnie, tutaj jest niezrobione nic. Co my tu mamy? Ustawiono współrzędne celu teleoportacji dla platformy zewnętrznej numer 13. Personel ochronny wysłany na miejsce celem zabezpieczenia terenu przed oporem zbrojnym. Transport ładunku możliwy. O! No dobra. Patrzmy, co tu się dzieje. Jakaś Genki Dama z Dragon Balla zielona. <laughs> Spoko. Nowych informacji chyba nie ma. Dobra, ładunek możliwy. To jest wykonane. Nie wiem, ja chyba raczej w to wejść nie powinienem, nie? <laughs> Chyba nie, ja tak z ciekawości bym sobie wszedł w sumie. Przełęcz Velory, autor Jeremy War. Kurde, nie bardzo chciałem tu wchodzić. <gasps> No ale dobra, jestem. Znaczy w sensie, nie spodziewałem się tego. <laughs> O, przewrócił się, zostawiając mnie z 2 punktami życia. Heh. No, nie widzę w tym dużego sukcesu. Teraz by się te kwiatki Nali przydały. No nie.
Tarydzik. Pająki jakieś? Nie ma pająków, ale jest zarąbiście, bo są apteczki, 62 życia. O matko, czy my stąd... Nie, tam jest przejście. Dalej. Co to są? Aha. Magazynki, dobrze. No i tak. Full garłacz. Zapis. I hopla. W ogóle muzyki tutaj nie ma na tej mapce. Co? Gdzie my tu weszliśmy? <laughs> To jednak był portal. Czyli dobrze weszliśmy. Ej, coś, żeby się nie okazało, że ja tu będę z bossem zaraz walczył. <gasps> Nie wiem, ale wydaje mi się, że tak. <gasps> Okej. Miki o tym mówił. <laughs> Kurde, dobra, jedziemy, co? Dzisiaj będzie porządniejszy odcineczek. Znaczy porządniejszy, ciekawszy może przez tą walkę. A teraz z czym ja powinienem iść na niego? Z którą bronią? Garłacz? Czy może jednak, nie wiem. Dobra, nie ma się co pieścić. Patrzcie. No, to będzie coś. Matko. Za winkiel. Skały. Oczywiście. Wytracimy całą broń na niego tą i pójdziemy się z nim zmierzyć twarzą w twarz. Utniemy mu głowę? Nie da się pewnie. Jakby takie trzęsienie ziemi jest. Dobra, skały cały czas takie wielkie, ci wielcy bossowie rzucają skałami. W sumie się im nie dziwię. Dosyć dobry patent ma. Kurde, wytrzymały drań jest. Dobra. Spróbujemy z tej broni. Uważajmy, uważajmy. Wow. Aaaa! Niepotrzebnie, niepotrzebnie. <laughs> Kurde. Dobra. To nie był taki głupi pomysł, jak wcześniej zaczęliśmy. Jeszcze raz zobaczmy sobie.
Bij się w klatę. Czekajcie, ja chcę bazukę. Ło, przeżyłem to. Muszę znowu uważać na te ściany właśnie z tyłu. A wiecie, co by to było? Jakby dali mu broń. Cholera, to by naprawdę było ciężkie. Nie, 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 może to nie jest dobry pomysł. Spokojnie, spokojnie. Trochę życia mu już wzięliśmy, na pewno. Kubany. Leci, leci. Nie, jednak uderzyło w ścianę pierw. Okej. Fajne miał to krzesło, zarąbiste. Rozwaliłem chyba tą skałę, co nadlatywała. Ja bym dał tym bossom jeszcze jakąś broń. <laughs> Chociaż wiecie, gdyby nie te kolumny, to by to walka wcale łatwa nie była. Widzieliście, co się stało, jak wyszedłem spoza kolumny? Oj, nie tak, nie tak, nie tak. 11 rakiet. Od razu mnie zabił i to długo mu nie zeszło. <laughs> Okej. Jeszcze żyję. Dobra, ostatnia rakieta. Zmieniamy na rozpruwacza, co wy na to? Przecięliśmy skałę w pół? Chyba nie. Okej, to boczne jest dużo wolniejsze. Ale zapewne ma lepszy atak, większy damage, bym powiedział. Czy się przewrócił? Chyba nie. A gdzie tam? Dobra, lepiej tu uważać. Może nie. Uff. Wow! <laughs> Udało się skałę rozwalić znowu. A, nieźle kombinuję, naprawdę, naprawdę. A uwaga.
Ło, teraz nie chcę umrzeć, naprawdę. On się powoli do mnie zbliża. Mamy go! Albo udaje, no nie, raczej nie udaje. Takie końcowe trzęsienie ziemi. Możemy się zakraść spod spodu na niego, bo tak się ułożył. <laughs> No nie, no fajny był. Taki jakby, patrzcie, miał na plecach takie jakby, jak dinozaury miały. Matko. No udało się. Jego krzesło, takie jak Lincoln ma, no nie? W Waszyngtonie. A! O! Czyli to był przycisk. <laughs> Hehe. To jest taka pułapka dla kogoś, kogo by wkurzył, jakby siedział, nie? Jakby ktoś przyszedł z jego żołnierzy i mu dał złą wiadomość, to on by tylko pyk i ktoś tam leci do rekinów albo na kolce, jak w Mortal Kombat. <laughs> Co to za dźwięki? Nie wiem. Ale na wszelki wypadek zrobię <laughs> jeszcze zapis. No i będziemy kończyć powoli odcineczek. 26 minuta jest. 7. Ale to nic. Chodźmy tam. Nie wiem, czy jest sens się rozglądać jeszcze. Sens pewnie i by był. Jest owoc nali. O, dawać. Kolejna lawa i most się unosi. Ale fajnie. <laughs> Most się unosi, proszę państwa. Czyli to był ten boss, o którym Miki mówił. Zarąbiście. Zarąbisty matron. Dobra, hopla. Hopla. No i pewnie podejrzewam, że będzie koniec mapki. Podejrzewam. A weźmy ten owoc nali. Czemu nie? Dobra, są drzwi, są wrota. W ogóle tak się trochę żółtawo zrobiło na niebie, ale to jest świetny ten... Ale co, czyżby nie było atmosfery tutaj? I to było głos... Nie, coś mi się pomyliło. Bo to się wydaje, że to jest słońce, a też z drugiej strony wydaje się, aby była noc, więc atmosfery by nie było. No musi być atmosfera, inaczej nasza ta bohaterka by tego nie przeżyła. <clears throat> Dobra, tutaj widzę... Okej. <laughs> Jakaś tam chyba skrzynia jest. Urwisko wiecznego dymu. Doszliśmy do urwiska wiecznego dymu i zaczynam. I na początku mapki jest dźwignia. <laughs> No co uwielbiamy najbardziej. Tak będzie zwiastowało kolejną mapkę, pewnie taką cięższą. Zagmatwaną, a może nie. Może niekoniecznie. Tak czy inaczej, a dziękuję wszystkim za oglądanie, za wspieranie mnie w tej brutalnej walce z tym bossem. No wiecie, nie było tak trudno. Troszkę zeksploitowałem te kolumny, <laughs> ale i tak raz nas zabił, no nie? Nie było tak źle, był wytrzymały drań, ale tak jak mówiłem, jakby mu dodali przynajmniej jakąś jeszcze broń do arsenału, oprócz tych skał, to byłby na pewno trudniejszy. Jakieś rakiety, żeby właśnie zapobiegały temu, że możemy się schować i bezpiecznie oddawać strzały do niego. Ale i tak, i tak.
Nie było wcale aż tak łatwo. Tak czy inaczej, dziękuję wszystkim, trzymajcie się i do następnego spotkania z naszą bohaterką w Unreal Gold. Yo, yo, pa, pa, pa. Zmienię broń.